Cześć, jestem Krzysiek, a to jest dzisiejszy Luźny Monolog. Zapraszam. Dzisiaj o tym, o czym warto by było powiedzieć na mediach. Niestety media ukazały się dla tego ciekawego tematu za wcześnie. 20 grudnia minęła rocznica przejęcia mediów publicznych przez rząd Donalda Tuska. Pojawiły się dwa dokumenty długo wcześniej zapowiadane. Stan likwidacji magazynu Anity Gargas, który ukazał się również w telewizji Republika, oraz przejęcie Marcina Tulickiego z kanału wPolsce24. Tego samego dnia TVP Info wyemitowało reportaż To mogłeś być ty, który opowiadał o tym, jak złe było TVP Info za czasów Jacka Kurskiego i Matyszkiewicza. Dokładniej o tym, jak TVP Info i Telewizja Polska, w tym Wiadomości, z tego okresu szkalowały lekarzy, nauczycieli i lewicowe środowiska. Był Bart Staszewski i inni poszkodowani, ale też eksperci, w tym sędzia i medioznawczyni. Dzień później dokument pojawił się na kanale YouTube TVP Info. Sądzę, że była to odpowiedź na filmy Gargas i Tulickiego. Bawi mnie to, że Republika i wPolsce24 żrą się ze sobą na wielu płaszczyznach, chociaż rozumiem, że tak działa wolny rynek.
Got a ticket to nowhere. Come and fly away with me tonight. Can you stay till the morning? Can you tell me that everything's alright? Lose my mind and I'm falling for you. I can't help I'm in need of us two. Got a ticket to nowhere. When the fighting is over, it goes on and on and on and on, on and on and on. It goes on and on and on and on, on and on and on.
Święta Bożego Narodzenia już za 2 dni, dlatego już dzisiaj zapraszam Was na audycję świąteczną PAPM Podcast i program świąteczny PAPM Channel. Wybaczcie, że jeszcze nie wymyśliłem tematu, ale jakiś na pewno będzie i na obu tych kanałach, w obu audycjach będą różne tematy, żeby była taka różnorodność. W przyszłym tygodniu będą tylko programy informacyjne, czyli 5 dni info i skrótowo oraz śniadaniowe Witaj Piątku i Piątunio. Możecie liczyć na programy noworoczne i sylwestrowe gdzieś za około tydzień.
To co? Do usłyszenia. Kolejny luźny monolog będzie w przyszłym roku. Tak więc wszystkiego najlepszego i szczęśliwego nowego roku. Była to audycja PAPM Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji i publikacji 2024.